Siema, skoro już tutaj jesteś, prawdopodobnie znowu poskładała cię ta szmata i nawet to, że miałeś full builda, nie pomogło ci na to, że ona nie miała w ogóle itemów. Może to najwyższy czas, żebyś ty się czegoś o niej dowiedział. Albo sam zaczął nią grać, żeby zajebać komuś identyczną listwę i patrzeć, jak ta osoba wylewa swoje łzy na czacie, płacząc o to, jak bardzo zbalansowaną postacią grasz. No cóż, ode mnie się tego nie dowiesz, ale i tak zajmę twój czas. Więc zacznijmy może od tego, czym Akali jest. Otóż w tym wypadku mamy do czynienia z asasinem. Znaczy, no, tylko w założeniu, bo tak naprawdę może być też bruiserem, tankiem, magiem, full lethality lub wspierającym i nie ukrywajmy, że niezależnie jaką drogę obierze, i tak złoi ci dupę tak samo. Ale pamiętajmy, że wszystko ma swoją cenę. Otóż nasza młoda wojowniczka nie ma ani przyjaciół, ani kochającej matki. Nie no, serio, nie zmyślam. W walce posługuje się ona kamą i kunajem, a kiedy ktoś jej przykurwi, od razu rzuca sobie petardę pod nogi i znika szybciej niż twój stary po mleko. Co do run, Akali jest tym typem postaci, że nieważne, jakie runy na niej weźmiesz, i tak będzie dobrze. Conqueror? Pewnie. Elektro? Idealnie. Grasp? Też ujdzie. Nawet jeśli ich nie zmienisz i zostaną ci po poprzedniej postaci, możesz mieć wyjebane i grać sobie dalej. Wszystko będzie dobre. Jeśli natomiast mówimy o psuciu mentalu przeciwników, runy poniżej będą jak najbardziej optymalne w zależności od sytuacji. Co do itemów, tak jak już wspomniałam wcześniej, Akali możesz poskładać pod praktycznie wszystko i tak będziesz coś robił. Natomiast jeśli planujesz iść pod politycznie poprawną kontrę na słowo mentalowych frajerów, tutaj masz najbardziej optymalny build ku temu. No więc skoro runy i buildy mamy już omówione, czas przejść do matchupów. W tym przypadku odgórnie polecam zbanować francuską szmatę i golema. Natomiast z Kassadinem i Veigarem polecam zachować szczególną ostrożność. Co do postaci, w które na pewno będziemy chcieli zagrać Akali, będzie to Kayle, Yone, Jax lub Xerath. I zanim część z Was spłacze mi się z komentarzu, matchupy są też kwestią indywidualną. Jednemu będzie się grało lepiej w te postacie, innemu będzie grało się w nie gorzej. Bo pamiętajmy, że są to głównie uśrednione statystyki i większość rzeczy i tak zależy od graczy. Skoro aspekty techniczne mamy już za sobą, czas przejść do podstawowych combo.
Podsumowując, Akali jest skurwysyńskim czempionem, jednak gra się nią całkiem przyjemnie. Co prawda pierwsze 5-10 gier musisz zintować, żeby zrozumieć, o co chodzi w tej postaci, aczkolwiek sama w sobie nie jest ona dość trudna, jeśli chodzi o podstawowy poziom rozgrywki. I pewnie część z Was zaraz wyjedzie z tekstem, że mówi to Iron i że ten film nie wniósł nic wartościowego do Waszego życia. I w sumie się nie dziwię, bo już na początku powiedziałam Wam, że nic z niego nie wyniesiecie.